Cześć, tu Evelsa. Dzisiaj przychodzę do Was z moim haulem plastycznym z Black Friday i nie tylko, więc jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się w tym wielkim pudle, od którego już mi noga odpada, bo właśnie je podbieram, to <laughs> oglądajcie dalej. Już od dłuższego czasu na moim kanale nie pojawił się żaden nowy haul plastyczny, bo po prostu oszczędzałam sobie pieniądze, tworzyłam listę zakupów z artykułami plastycznymi, licząc na to, że i w tym roku z okazji Black Friday pojawią się fajne promocje w sklepach plastycznych. Na szczęście nie myliłam się i wiele sklepów, czy to stacjonarnych, czy online, przygotowało fajne rabaty i promocje. Ja prawie wszystkie zakupy dokonałam w sklepie Szał dla Plastyków, ponieważ tam po prostu te promocje były największe. Było to minus dwadzieścia procent od cen regularnych, a także dodatkowo jeszcze w koszyku został mi naliczony stały rabat klienta i tam akurat mam trzy procent, więc kupiłam wszystko taniej o dwadzieścia trzy procent, więc uważam, że naprawdę <laughs> bardzo dużo zaoszczędziłam i cieszę się, że wcześniej nie kupowałam tych wszystkich produktów. Zanim otworzę paczkę i zobaczymy, co się w niej znajduje, ja sama właśnie czekam z kamerą na to, aby ją otworzyć i nie mogę się doczekać zobaczenia tych wszystkich produktów, które zamówiłam. To jeszcze chciałabym Was zaprosić do odwiedzenia mojego Instagrama, mojego Facebooka, a także mojego bloga evelsa kropka p l, gdzie znajdziecie też zdjęcia właśnie tych produktów, które się tutaj znajdują wraz z cenami. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie kliknij subskrybujkę, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. To ja już nie przedłużam i zabieram się za odpakowanie tej paczki. Wszystkie produkty były bardzo dobrze zabezpieczone. Ja pozwoliłam sobie je już rozpakować ze wszystkich folii bąbelkowych. I tutaj może od razu ściągnę tą folię, żeby Was nie raziły odbijające się światła lamp. Zaczniemy sobie od papieru akwarelowego. Jak widzicie, jest to blok Canson El Aquarelle Heritage, czyli jest to papier z stu procent bawełny i jest on w rozmiarze A trzy i zdecydowałam się na taki blok, który jest klejony tutaj po bokach, jak widzicie. Więc jeżeli dostaniecie ten blok i zobaczycie, że tutaj <laughs> niby są czarne kartki, to się nie bójcie, to po prostu ten klej w bloku jest czarny, ale kartki są białe. I tu, jak widzicie, pierwsza strona jest taka zabezpieczająca.
przed tym, żeby nie ubrudzić tej pierwszej strony. I, i tutaj plecki tego bloku, no przez ten czarny kolor niestety nie widać, ale jest to taka bardzo gruba tektura, dzięki której możemy swobodnie malować sobie w tym bloku, na przykład w plenerze czy na biurku bez dodatkowej podstawki. I tutaj też w środku mamy instrukcję, jak się obsługiwać tym blokiem, że to nie na rogu mamy brak klejenia, ale na jego środku, więc może ściągnę tą pierwszą kartkę i sobie zobaczymy, jak ten papier wygląda. I ja sobie wybrałam blok z papierem trzystogramowym o fakturze cold press. O, tutaj widać tą grubą tekturę. Powiem Wam, że ta faktura nie jest jakoś bardzo uwypuklona czy widoczna, bardzo mi się to podoba i przypomina mi to wykończenie Fabriano Artistico. Oprócz tego bloku z Cansona kupiłam też jeszcze drugi, który będzie mi bardziej służył do ćwiczeń i na pewno już go trochę znacie, ponieważ <laughs> za każdym haulem plastycznym go pokazuję i jest to akurat format dla odmiany A cztery od Winsor and Newton i to nie jest ten papier co zawsze, bo chyba po prostu został ten blok wycofany, bo zawsze było to sto procent celulozy, a tym razem mamy tutaj domieszkę bawełny dwadzieścia pięć procent pomimo, e, takiej samej ceny i jak widzicie, jest to wersja Jumbo. <laughs> Bardzo mnie to zainteresowało, ponieważ cena była super i popatrzcie, jaki ten blok jest gruby. Tutaj w tym Cansonie mamy dwadzieścia pięć arkuszy aż i to jest bardzo dużo, a tutaj mamy aż pięćdziesiąt kartek A cztery, więc myśl-, myślę, że posłuży mi na długo. To może go tutaj rozpakuję, żeby Was właśnie to światło lamp odbite nie raziło. I wspominając o tym bloku, który zawsze używałam do ćwiczeń, który serdecznie Wam polecałam, to był ten A trzy bądź A cztery z Winsor and Newton i to był też cold press, ale sto procent celulozy i on wyglądał tak, albo był po prostu tutaj klejony. A tutaj widzicie, jest troszkę zmieniona okładka, więc jestem bardzo ciekawa, jaką będzie służył. Mam nadzieję, że będzie tak dobry jak ten, albo lepszy, no na to się nie obrażę. I on jest Jak widzicie, klejony tutaj tylko z jednej strony i widzę, że tu jest takie ciekawe rozwiązanie, ponieważ nie jest to takie zwykłe klejenie, tylko nie wiem, czy widzicie, ono jest takie błyszczące, takie bardzo śliskie, więc <laughs> myślę, że powinno to klejenie wytrzymać. Zresztą sprawdźmy sobie, otworzę to tutaj tak w połowie i nic z tym klejeniem się tutaj nie dzieje. Tutaj jeszcze mamy jakieś informacje na temat produktów Winsor and Newton i tutaj akurat o tych kotmanowskich, czyli właśnie o tej serii studenckiej i myślę, że właśnie dla takich osób, czyli właśnie do ćwiczeń jest dedykowany ten papier, ale mam nadzieję, że będzie można na nim też malować prace docelowe, zresztą tak jak na tym klasiku. To sprawdźmy może tą fakturę, czy jest taka sama jak w tym starym bloku. No i niestety faktura się różni, ponieważ ta w tym jumbo bloku jest bardzo regularna, po prostu no, ma takie bardzo regularne prążki, które układają się w geometryczny kształt, a w tym bloku było o wiele inaczej. Ten kształt był nieregularny i po prostu wyglądał on bardziej naturalnie i przypominał o wiele droższy papier, zresztą ten Professional z Winsor and Newton, a ten tutaj już tak wygląda no tanio pod <laughs> względem tej faktury. Mam nadzieję, że jednak właściwości papieru będą tak samo dobre albo lepsze i pod względem bieli jest ona taka sama. Z akwareli zakupiłam sobie jeszcze tubkę fioletu i jest to Rembrandt od Royal Talens, odcień pięć cztery osiem, transparentny i jest to, gdzie tu mamy, o, Blue Violet. Mm, zaraz zrobię swatch i Wam pokażę. I to jest ta większa tubka, czyli dwudziestomililitrowa i dla porównania tutaj macie tą mniejszą tubkę, czyli dziesięć mililitrów. Na rynku są jeszcze dostępne piątki, ale one już są powoli wycofywane. I tutaj jest to ten odcień już z ulepszoną formułą niż poprzedni fiolet, ponieważ ten poprzedni nie był tak trwały. Dlatego kupujcie w dobrych sklepach, żebyście się nie nadziali i nie kupili sobie koloru, który właśnie nie ma tego oznaczenia, że został on ulepszony w składzie. Tak się prezentuje swatch tego koloru i z tego co widzę, to kolor pomimo bardzo tutaj dużego skupienia pigmentu nie wybłyszcza się. I żebyście mieli tutaj pojęcie, jaki to jest odcień fioletu, pomimo tego, że jest to tutaj pigment P V dwadzieścia trzy, to Wam tutaj dla porównania wszystkie inne moje fiolety pokażę. Jest to kolor bardzo, naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach podobny do Qora Golden Dioxazine Purple i jak widzicie, jest to ten sam pigment P V dwadzieścia trzy. I jest on też jeszcze bardzo podobny do Renaissance Intense Water Mineral Violet i tu też mamy P V dwadzieścia trzy. Chodzi mi o ten kolor tutaj powyżej. Tylko jak widzicie, w przypadku Renesansu, gdy mamy tutaj duże skupienie pigmentu, to on tutaj sobie tak lubi się błyszczeć. I no, może też tutaj macie porównanie dla koloru Mineral Violet z Aquariusa Romanschmala, który wszyscy bardzo lubią, że są to całkowicie inne kolory. Ten kolor jest bardziej takim chłodnym fioletem, który jest jak dla mnie bardziej uniwersalny i no po prostu z Renaissance Intense Water już mi się skończył, tego z Goldena bardzo oszczędzam, no bo to jest kor i po prostu mi szkoda, więc taki Rembrandt to jak najbardziej będzie bardzo dobrym zastępstwem bądź uzupełnieniem mojej palety. Jeśli mnie śledzicie na bieżąco, to wiecie, że jednym z moich <laughs> ulubionych cienkopisów jest Uniball Signo i niestety w tej wersji nie było go na szale dla plastyków, ale był on w takiej wersji, powiedzmy to, ulepszonej <laughs> ze sprężyną. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Również nazywa się <laughs> Uniball Signo zero pół, jak ten, który bardzo lubię. Ten jest tutaj taki szerszy, więc może i będzie wygodniejszy w trzymaniu. Mam nadzieję, że po prostu ten mechanizm nie będzie się psuł. Dlaczego lubię te cienkopisy? Może przypomnę, posiadają one archiwalny tusz, który nie rozpuszcza się w wodzie, a archiwalny to znaczy, że jest po prostu odporny na światło i gdy sobie coś narysujecie takim cienkopisem, a potem zamalujecie akwarelą, to nie musicie się martwić, że to się rozpuści. I teraz może ze świata akwareli przejdziemy sobie do świata farb akrylowych czy to olejnych. Jak widzicie, zakupiłam sobie taki e, jeden z tańszych zestawów pędzli z włosiem szczecinowym i tutaj mamy akurat firmę Daler Rowney. Jak widzicie, według producenta do akwareli średnio się nadaje, do mm, olei jak najbardziej i do akryli tutaj mamy odjętą jedną gwiazdkę, aczkolwiek ja ostatnio właśnie strasznie polubiłam się ze szczeciną i z farbami akrylowymi.
Więc może je wyciągnę z tego opakowania. Tutaj jeszcze widzę, że na opakowaniu znajduje się reklama innych produktów tej marki, a tutaj mamy dziesięć pędzelków i mamy tutaj pędzelki okrągłe, języczkowe, płaskie, a także płaskie takie z wydłużonym włosiem. Jeżeli interesują Was bardziej kształty pędzli i typy włosia, to zapraszam Was do filmiku, w którym tłumaczę właśnie różnicę pomiędzy takimi pędzlami i mówię, do czego ich używać. I jest to filmik, który tutaj pojawi się w karcie na ekranie, wystarczy go kliknąć. Myślałam, czy nie zamówić takich pędzli z AliExpress, ale jak porównałam ceny, no to wcale te nie wypadały drogo, a już w ogóle ze zniżką dwudziestu procent. I jak widzę, tutaj trzy pędzelki są w troszkę innym odcieniu niż reszta, ale to mi nie przeszkadza i widzę, że są one tutaj jakoś, aha, przyklejone na taki mm, pasek i jeden z pędzli ma tutaj nierówno tą nasadkę nałożoną na trzonek, albo może i równo, tylko jest ten trzonek po prostu niedomalowany, aczkolwiek jest tutaj na tym gołym drewnie lakier, więc to po prostu chyba namoczenie tego trzonka w farbie nie do końca się <laughs> producentowi udało. I tutaj mamy te okrągłe pędzelki, tutaj są pędzle płaskie, tutaj mamy filbert, z tego co widzę wszystkie pędzle są zabezpieczone, są zaklejone pewnie gumą arabską, więc za chwilę może je rozpuszczę. Tutaj ten, to zabezpieczenie w wodzie i zobaczymy, jak to włosie będzie się prezentować bez tego kleju. Same pędzle mają długą rączkę i <laughs> myślę, że była to dobra, mała inwestycja. Pozostając w świecie malarstwa akrylowego oraz olejnego, zamówiłam sobie jeszcze wernik w sprayu i jest to Winsor and Newton Professional. Bardzo dobrze cenowo wychodził w porównaniu do innych werniksów. Jak słyszycie, w środku znajduje się taka metalowa kulka, którą należy użyć po prostu przed użyciem każdego sprayu, żeby tam się wszystko fajnie wymieszało. I ja wybrałam sobie wykończenie satynowe, ponieważ nie lubię matu ani błyszczenia, tylko <laughs> właśnie coś takiego pomiędzy. I mm, nie wiem, dlaczego ta etykieta jest taka, widzicie, lekko odklejająca się, pomarszczona. Nie wiem, czy to kwestia tego, jak to wyszło z produkcji, czy przechowywania. No mam nadzieję, że to, co jest w środku, będzie spełniać swoje zadanie i to jest pojemność aż czterysta mililitrów, więc mam nadzieję, że troszkę mi posłuży.
Jak widzicie, zamówiłam sobie też sporo gotowych podobrazi. Te, które przyszły z szału dla plastyków, to są te zresztą oznaczone <laughs> jako wyprodukowane dla szału dla plastyków i są to trzy płótna pięćdziesiąt na siedemdziesiąt i dwa podobrazia pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i jest to sto procent bawełny. I jak możecie zobaczyć, jest to mieszanka bawełny, więc nie jest ona biała z tyłu, tylko taka lekko brązowa. I powiem Wam, że bałam się trochę tych płócien, ponieważ cena jest ich naprawdę bardzo przystępna i obawiałam się, że po prostu te ramy nie będą dobrej jakości, bo na przykład te listewki będą zbyt cienkie, no albo nie wiem, źle zeszlifowane, a naprawdę jestem pod wrażeniem, gdyż niczym się nie różnią od tych płócien, które bardzo lubię i to są akurat płótna z Kocierzy, które sobie zamawiam tutaj stacjonarnie w Gliwicach w sklepie plastycznym, a aktualnie różnica cenowa jest naprawdę bardzo duża, a już w ogóle ze zniżką dwudziestu procent, jednak niestety nie można tam zakupić takich dużych podobrazi. I z Kocierzy mam tutaj podobrazie robione na zamówienie sto na dziewięćdziesiąt oraz podobrazie siedemdziesiąt na siedemdziesiąt i podobrazie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. I mm, jak widzicie, to też jest mieszanka bawełny. Podejrzewam, że jest to dokładnie to samo kocierz szał dla plastyków. Listwy są tej samej szerokości, tej samej grubości. Tak samo tutaj zszywki są ładnie wszystkie poprzybijane. Jak już oglądałam sobie te płótna na spokojnie, to są one naprawdę bardzo dobrze naciągnięte. Wykończenie też jest bardzo ładne, więc jestem szczerze zaskoczona jakością tych podobrazi z szału dla plastyków. Jeszcze tylko chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, jak bardzo ceny się zmieniają i trochę taka akcja edukacja, że inflacja dotyczy każdego i to, jakie są podejmowane decyzje w państwie, nawet artystów. I mm, zobaczcie sobie, tutaj mam płótno, które kupowałam jakieś trzy miesiące temu. Jest to płótno w wymiarach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt i kosztowało ono czterdzieści osiem pięćdziesiąt i już wtedy zauważyłam, że cena owszem jest ta sama, ale przy tym wymiarze zniknęła tutaj poprzeczka, bo wcześniej kupowałam to płótno w tej samej cenie, o tym samym wymiarze, ale miało ono poprzeczkę i producent, żeby nie zmieniać ceny, po prostu nie dawał już tych poprzeczek, żeby no wydawało nam się, że jednak ceny się nie zmieniają. Jednak teraz już przy najnowszym zamówieniu, które odebrałam tydzień temu, płótno o wymiarach sześćdziesiąt na sześćdziesiąt kosztuje tyle samo, co to większe płótno. No więc niestety również i nas, artystów, dotyczy to, że niestety ceny drożeją, nie tylko benzyna, <laughs> nie tylko artykuły żywnościowe, ale także nasze artykuły plastyczne. To już wszystkie artykuły plastyczne, jakie kupiłam sobie w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że i Wam udało się upolować coś w promocyjnych cenach z fajnym rabatem. A jeśli nie, to mam nadzieję, że jeszcze przed Bożym Narodzeniem sklepy przygotują dla nas jakieś kuponiki, rabaciki i inne promocje, bo dlaczego tylko w Black Friday możemy kupować w tak przystępnych cenach. Jeśli udało Wam się zakupić coś fajnego w promocji, to koniecznie podzielcie się w komentarzu, z chęcią przeczytam, co Wy znaleźliście dla siebie, albo dajcie znać, na co polowaliście, a jednak nie zostało przecenione. Ja na przykład żałuję, że nie kupiłam dwóch produktów, czyli takiej maty do cięcia, samo jakby zalepiającej się oraz skalpela, o którym marzyłam i kupiłabym teraz o wiele taniej, ale niestety nie wpisałam sobie tego na listę i w trakcie składania zamówienia po prostu <laughs> zapomniałam. To już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do oglądania innych filmików na moim kanale, na przykład hauli plastycznych, a także pamiętajcie o subskrybujce, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Dzisiaj się już z Wami żegnam, życzę Wam miłego malowania i tworzenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!